Biznes to ludzie. Program w telewizji Biznes dwadzieścia cztery. Wymyśliliśmy go i poprowadzimy go wspólnie. Romeo Grzębowski,
I Jacek Bełdowski.
ekstrawertyk,
Zdecydowanie intrawertyk.
pokolenie X,
Baby boomer.
przedsiębiorca, konsultant, trener biznesu.
A ja coach, mentor, kiedyś C E O,
Po pracy motocykl.
a u mnie zdecydowanie rower.
Raczej sprint.
Maratony.
Według Extended Disc styl I D, czyli żółto-czerwony.
A u mnie S C, niebiesko-zielony. Czyli jak w każdym dobrym zespole duża różnorodność naszych stylów, ale to, co nas łączy, to wspólne wartości i standardy. I będziemy chcieli zapraszać do tego programu liderów, którzy nam powiedzą, jak takimi zespołami zarządzać i w ogóle jak zarządzać ludźmi.
Będziemy rozmawiać o przywództwie. Może to pierwszy polski biznesowy talk show o przywództwie. Zjawisko trudno opisywalne, ale bardzo ważne. Głęboko wierzymy, że dzięki budowaniu zdrowych kultur organizacyjnych możemy budować przewagę biznesową. O tym będzie ten program.
Zapraszamy, jeżeli chcecie posłuchać bardzo wyjątkowych liderek i liderów. Oglądajcie Biznes to ludzie, a w telewizji Biznes dwadzieścia cztery.
Zapraszamy.